Witajcie, rodacy. Tank Mini 1 to najmniejszy na świecie super wytrzymały telefon. Co jednak oferuje, jakie ma dodatki i podzespoły? Oto test. Opakowanie jedno z najbardziej minimalistycznych. Jedynie na jednej ze ścianek jest naklejka z kilkoma detalami technicznymi. Sam sprzęt jest dobrze zabezpieczony na czas transportu i nic mu się nie stanie. W środku z dodatków mamy 33W ładowarkę sieciową, kabelek USB-C do C, by naładować telefon i skromna instrukcja obsługi w języku angielskim. Tak wygląda telefon od razu po wyjęciu i ten jest bardzo porządnie wykonany, co zresztą dany mu certyfikat militarny potwierdza, no i to czuć. Waga 240 gramów, a użyte materiały to m.in. aluminium i wysokiej jakości plastik. Jest oczywiście kurzoodporny, wodoodporny i przetrwa upadki na beton, gdy wypadnie Wam z kieszeni. Patrząc od spodu mamy za zaślepką wejście USB-C do ładowania czy przenoszenia danych, no i port mini jack 3,5 mm dla słuchawek. Głośniki mamy z tyłu i te grają naprawdę dobrze i czysto. Nawet przy maksymalnej głośności nie usłyszycie harczeń czy buczeń. Na lewej ściance trochę nietypowo mamy dwa przyciski do sterowania głośnością, a kawałek niżej dwuslotowa tacka i tu możemy włożyć kartę pamięci do 256 GB. No i oczywiście obok miejsce na SIM kartę. Boki są dodatkowo wzmocnione metalowym bezelem. Po prawej stronie na górze czytnik linii papilarnych, jak i fizyczny włącznik. Poniżej przyciski od mega latarki, jak i programowalny przycisk. Odblokowanie działa całkiem szybko i za każdym razem, co na przykładach będziecie widzieć. Dodatkowo tanka możemy odblokować skanem twarzy i ta technologia również działa tu niezawodnie. Na tych małych pleckach trochę się dzieje. Jest aparat, trzy źródła światła, sensor biometryczny, mikrofon czy na dole głośniki. Tutaj też widzicie szczotkowany aluminium i taki design może się podobać. Główny aparat ma 100 megapikseli i jest to OmniVision OV A0 B40. Zdjęcia wychodzą naprawdę dobrze, jeżeli mamy dużo światła czy słoneczny dzień. Jeżeli natomiast pogoda zrobi się średnia bądź pochmurna, to telefon wtedy radzi sobie średnio. Kolory są trochę przekłamane, a ostrość czy nasycenie mogłyby być trochę lepsze. Aparat klasyfikuję zatem jako taki typowy średniak. Niestety do filmowania również się słabo nadaje. Wąski kąt widzenia, lekko przekłamane kolory i słaba stabilizacja to bez wątpienia minusy. Przemilczmy zatem tą kwestię i lećmy dalej.
Producent włożył nam dużo, bo 12 GB RAMu. Procesor też nie jest zły, bo MediaTek G99 i mamy 256 GB wbudowanego miejsca na pliki. Są to zatem parametry już lepsze, a do tego całość działa na najnowszym Androidzie 13, goluteńki, więc za to leci spory plus. Telefon z takimi podzespołami działa naprawdę żwawo. Otwieranie aplikacji zajmuje mu mało czasu i do takiego normalnego użytkowania jest naprawdę bardzo szybki. Przeglądanie YouTube'a, Spotify'a, oglądanie filmów czy zdjęć w ogóle nie robi na nim wrażenia. Procesor to mid w świecie gier, więc i tylko takie tytuły możecie na nim odpalić. W wymagające aplikacje 3D nie zagracie na najwyższych ustawieniach graficznych, ale to akurat jest zrozumiałe, bo ten sprzęt nie do tego służy. Bateria ma 5800 mAh i w połączeniu z mało prądożernym ekranem to telefon długo nam podziała. Dodatkowo tank może wyssać energię z innych telefonów albo służyć jako powerbank dla nich, co jest spoko opcją. Wyświetlacz ma naprawdę ładne kolory, no i przekątna na poziomie 4,3 cala to na dzisiejsze czasy coś niespotykanego. Bez wątpienia takie małe wymiary znajdą swoich zwolenników. Dodatkowo zerknijcie na górę, tam mamy diodę IR do sterowania niemal wszystkimi urządzeniami, jak klimatyzacja czy telewizor. Tutaj też skryła się laserowa metrówka. Na przykładzie widzicie dystans równo 3 metrów, a telefon przekłamuje o 1 cm, więc wynik uznaję za bardzo dobry. Bardzo dobra jest również ta latarka i tu widzicie bezpośrednie porównanie jej, jak i normalnego telefonu. Różnica jest wręcz przytłaczająca. Aktualną cenę znajdziecie w pierwszym linku w opisie i patrząc na to, co dostajemy, jest to elegancki sprzęt. No i jedynie mogę mu zarzucić, że robi średnie fotki czy filmy. Poza jednak tym, jeżeli szukacie mocnego telefonu, małego, to Tanka 1 Mini weźcie pod uwagę. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!